No dobrze, nie wyszło tak super pro jak chciałem, bo chciałem mieć ten najazd na płytę, ale to jest to. Dziwaczna produkcja, jeśli chodzi o oprawę i to, jakie wrażenie sprawia z zewnątrz, nazywa się, i chyba zobaczycie, jak ustawię komórkę w pozycji, jak na złość nie konfiguruje się widok, ale nazywa się Superbrothers Swords and Sworcery. Jeszcze to jest oznaczenie EP, czyli to jest epka, czyli taki tam dłuższy mini-album. I jest to jedna z tych magicznych produkcji. Mam nadzieję, że oprawę muzyczną teraz słychać. Ze względu na klimat i wszystko. W każdym razie ja nazywam się Maciej Makuła i zapraszam was na jej przedstawienie. To jest gra, żeby teraz nie było wątpliwości, na komórkę. Ja tutaj korzystam sobie z Samsunga Galaxy S2. Tylko to już jest model, który ma trochę czasu i podejrzewam, że na innych bez problemu też rusza. Więc tak. Gra tutaj, jak poklikamy w tego, to jest w ogóle taka specyficzny styl. Ja się go bałem na początku, zanim ją sobie sprawiłem, bo ona wyszła najpierw na Steama, dopiero potem na komórki, że to będzie taki kolejny badziew z wielkimi kwadratami. Tymczasem to po prostu jest taki styl, on nie jest nachalny i naprawdę to nieźle wychodzi, bo to jest taki prawdziwy, ładny pixel art. Teraz tak, twórcy tutaj zarzekają się, słowami tego jegomościa, to jest wbrew pozorom facet, chociaż chyba, kto to wie tak naprawdę, pali cygaro z tego co rozumiem, by korzystać z słuchawek, jak się w to gra. Chyba nawet na PC jest tak samo, ponieważ tutaj jakąś cudowną ścieżkę wsadzili i ja się z tym zgadzam. Chcą też wykorzystać Twittera, ale to już nigdy tego nie zrobię. I gra podzielona jest na sesje, gdzie sobie siadamy i gramy w kolejne odcinki. Ja dotarłem do trzeciej i na razie tyle. Najbliżej temu do takiej przygodówki point and click, ale z różnymi eksperymentami. Więc uwaga. Wcielamy się w tej grze w postać tego oto wojownika. No, nie będę zdradzał na razie, kim on jest, bo to jest coś, co się dowiedziałem w trakcie. Taki poniekąd zwrot akcji. Niczym w przygodówkach wskaż i kliknij. Pokażemy, gdzie możemy iść. No i przemierzamy sobie. I to jest tyle, co mogę na razie powiedzieć fabularnie. Myślę, że dojdziemy dzisiaj do elementu, kiedy coś zacznie się dziać.
Klimaty chyba raczej takie fantasy średniowieczne. I wyruszamy na razie w tajemniczą podróż. Tutaj możemy sobie z każdym pogadać, możemy sobie zbadać na przykład owce, cokolwiek to znaczy. Jest taki sucharowaty narrator, który nas raczy uwagami w postaci właśnie tekstowej. Dziękuję za uwagę. I co? No i to jest, kurczę, gra, która podejrzewam, jak przejdę, będę miał miłe wspomnienia, bo twórcy pewnie mają tu jakiś głęboki zamysł w tym i to jest pewnie jakaś kolejna wielka parabola łamane przez przypowieść, która chce nas uczynić mądrzejszymi. Na pewno to się wszystko ładnie komponuje. Jak się oddali te piksele, to wychodzi, że ten świat jest naprawdę urokliwy. Mroczny las, w środku nim chatka drwala, który nas teraz zaprowadzi do pewnego miejsca. Mamy psa, który szczeka i w ogóle bajer. I teraz tak, patrzę na czat. I zastanawiam się, czy ktoś tam coś mądrego pisze. Gra obfituje w muzykę gościa, który nazywa się bodajże Jim Guthrie. Nie wiem, kim on jest. Mam nadzieję, że nie jest jakiś znany twórca z Hollywoodu, którego teraz przez swoją niewiedzę lekceważę. Natomiast cóż, twórcy tutaj właśnie duży nacisk kładą na muzykę. Widzimy całą tą mitologię, że tu się pojawiają płyty, gra wszystko niby jest chyba albumem. Do tego, żeby to zrozumieć, nie dotarłem. Drwal. Nie jest to taka ten... Wood Chipping Woodsman Chopped Wood. Nie ma polskiej wersji, tak swoją drogą. I tyle. W ogóle tak, tutaj jakieś mamy takie nazwy, które znamy, jak Kaukaz. On się nazywa Lokfela, czyli człowiek od Bali chyba. I w każdym razie dowiadujemy się, że koleś się zgodzi zaprowadzić nas wzdłuż drogi. No i tyle. I to jest takie słodkie wprowadzenie. Jak pamiętacie jakieś takie stare filmy fantasy, to się często tak zaczynało. Jakiś ten klimat właśnie tutaj w tym czuję. No, za panem. Teraz tak, ja tego nie kupiłem ze względu na grafikę, ale może się przekonam. Ja tego też nie kupiłem ze względu na grafikę, właśnie się bałem, natomiast nie wiem, ile on teraz kosztuje Androidzie. Oczywiście kupiłem to w ramach promocji, bo było za jakieś 3 zł. To jest takie moja, jakby to nazwać, próg bólu pieniężnego. Poniżej 3 zł kupuję wszystko jak głupi, naprawdę. Dlatego no, nie będę się tutaj więcej mówił, jakim jestem głupim człowiekiem. Więc mam to. Na PC to było wydane jakoś w normalnej, droższej cenie, potem było w wielu składankach typu Humble Bundle i mnie to nie kręciło. Natomiast na komórki okazało się, że to jest produkcja niezła. Jeszcze z interfejsu mamy tutaj gwiazdki, potem się w ogóle dużo ciekawych robi. Ok, stukamy do drzwi. Ja może dam głośniej te odgłosy, bo one będą grały ważną rolę.
Hey.
No, okazało się, że kolega miał klucz do tej bramy, to było istotne. No i podążamy dalej drogą. Ja będę co jakiś czas... Chociaż muzykę chyba słychać teraz.
Właśnie to jest to. Oprawa plus muzyka, które budują niesamowity klimat tej gry. Teraz mam nadzieję, bo dojdzie do pierwszej sceny walki z dziwnym stworzeniem. Walka została wykonana na komórce tak, że musimy obrócić komórkę do pozycji pionowej. Czego widzę tutaj niestety nie rozumie dokładnie szanowny pan program do streamowania, więc uwaga. Będę musiał tutaj dokonać profesjonalnego obrotu. Mam nadzieję, że podczas niego nie zginę, a widzę, że już kurde praktycznie zdycham. Następuje jakaś brutalna scena gwałtu. <laughs> Niestety, tak tego nie przewidziałem, że tak się stanie. I mamy dwa klawisze, służące za blok i atak. I walka nie jest głupia, bo musimy dobrze <laughs> czasowo obliczyć atak na tego dziwne zwierzę. Cóż, nie jest to pro, ale wiem, moja szyja. Już, już, już. Uderzaj. No i bestię po dwóch razach udaje nam się przepędzić. Wracamy do normalnej pozycji, przynajmniej taką mam nadzieję. Muszę sobie przygotować na przyszłość. Niestety dwie pozycje tego wszystkiego. No hola, gro kochana. Wracamy. No, 0,181 jest. Ktoś mówi, że 75 stopni było. Tak, tak, tak. Czy to jest wilk? Nie, to było coś dziwnego. Ta bestia tu jeszcze powróci. W każdym razie idziemy dalej. Zaraz będzie do góry nogami, tak. Podstawowe pytanie, czy gra dobrze? Tak, nie przeczytam tego słowa na R. Ale tak, ja mówię, jestem tutaj w trzeciej sesji i jest po prostu świetnie. Zwłaszcza przez doskonale dopasowaną muzę. I tutaj to jest produkcja przede wszystkim stawiająca na opowieść. To jest takie point and click z elementami walki i dziwnych zagadek, czyli wskażij, kliknij, przygodówka. Natomiast jest nietypowa i zapada w pamięć. Ktoś pyta, czy nie grałem w to kiedyś na strumyku. Nie, definitywnie, to jest mój pierwszy kontakt tutaj na żywo. Ja sobie ją specjalnie najpierw sam wymęczyłem troszeczkę, by teraz móc się tu nacieszyć z wami. Ale posłuchajcie teraz tego, tutaj spotykamy właśnie jedno z chyba z ważniejszych miejsc fabularnie, przynajmniej na początku.
No i to jest góra, co ma twarz. Oczywiście musimy rozwiązać skomplikowaną zagadkę, którą z tego co pamiętam było wyciągnięcie miecza. Tu jest w ogóle jakiś stary wbity w ziemię. I gra powinna nas przepuścić dalej. Chociaż mam nadzieję, że tego nie mieszam. Ogólnie stoi ciekawymi zagadkami. Ja się zaciąłem, powiem szczerze, na trzeciej planszy. Uwaga, zobaczę. Przestawiając pozycję w pozycję pionową i wyciągając miecz do góry. Tak, przepraszam za szyję. Mam nadzieję, że sprawię, że coś się stało. Tak. Aha, tam ktoś mówi, że to myślałem, że to Fez. Nie, Fez był mniej kwadratowy. Ja tu specjalnie przebijam się przez te komentarze bohatera, natomiast dostajemy Megatoma, z tego co pamiętam, tak czy nie? Tylko tam, żeby do niego dostać dostęp, trzeba będzie jeszcze troszkę pograć. Potem dostajemy właśnie Megatoma, czyli taką księgę, która nam pozwoli na dużo ciekawych rzeczy. Tu na przykład pojawia się takie coś, że bohater zaczyna zostawiać smugi po sobie. Nie wiem, do czego to prowadzi. No i teraz będziemy eksplorować tę górę i tak dalej i tym podobne. Nie chcę wam psuć zabawy, dlatego nie będę zbyt dużo pokazywał. Chociaż tutaj jeszcze tracimy dużo elementów. O, przepraszam, zbyt głośno. Dużo elementów rozgrywki, potem pojawia się magia i takie rzeczy. Zaczyna się całe zaburzenie w świecie, które stwarzamy, zabierając ten artefakt. Natomiast produkcja jest... Nie wiem, czy to teraz widać, bo tutaj właśnie całym sekretem jest odkrywanie jej samemu, nie? Dlatego nie chciałem pokazać zbyt zaawansowanej fazy rozgrywki, gdzie są już jakieś bardziej ciekawe zagadki. Ale to jest niezwykle udana gra, która pomimo tej takiej odstraszającej pozornie oprawy, prawda? Bo pewnie wiem, że dużo z was jest uczulonych na te takie dziwne kwadraty, nie? Uważa je za to takie cofnięcie się do tyłu. Że... O, tu jakiś ładny pomnik. Ale temu to służy. Dziwna statua, o której dużo nie wiedzieliśmy. Ciekawe.
I ktoś pyta, czy długa. Nie jestem w stanie stwierdzić. Ja jestem chyba po godzinie czy półtorej, jestem w trzeciej opowieści. Kiedy sobie w ogóle wrócimy do głównego menu, bo my możemy bez problemu, i to zrobię na koniec, to zobaczymy, jak dużo, ile procent zostało ukończonych. Nie sądzę, żeby była długa, znając TT, ale tutaj tym nie chcę się wypowiadać, bo ani tego nie sprawdzałem, bo nie chcę sobie psuć zabawy, ani nie doświadczyłem. Ktoś mówi, że tak, muzyka jak z The Thing. Tak, w tym momencie tak. Tu chyba dochodzimy do głównego jakiegoś istotnego miejsca. Nie, jeszcze nie. Czy są achievementy? Tak, tak, tak. Pewnie tak, jak w każdej grze, ale to jest tylko tam dodatek. Jest wielkie, piękne miejsce, gdzie zło trzyma tom księgi, którą musimy ukraść. Ja może tak bohatersko podejdę, zabiorę jej ten tom. Podejrzewam, że trzeba to bić po łapach, więc znowu będzie mnie tutaj czekało obracanie telefonu. Ostatnio to niestety nie przypuszczałem, myślałem, że wszystko zostanie ładnie zinterpretowane, ale widzę, że nie zostało. Tak, i tutaj jest właśnie tom trzymany przez tam kościanek ręce. I tu, jak jeśli dobrze pamiętam, wystarczyło je wziąć, podziabać mieczem i wyskoczą. Myślę, czy zacząć teraz to zło, czy nie. Proszę podejść tutaj. Zobaczymy. Ktoś mówi, że Necronomicon. Nie, to jest księga, która pozwala nam czytać w myślach i zobaczyć nasze ten. To też jest ciekawy zabieg. Uwaga, przepraszam za od razu elementy tutaj. Jest. Obracania. I mamy księgę, a tylko teraz jeszcze nie działa. No szkoda. Natomiast budzi się też pradawne zło. I rozpoczyna się raz, że niezła muza, a dwa, że dramatyczna ucieczka. Z odrobiną też walki z tym potworem. Ja wam nie będę psuł tej zabawy dalej, bo tutaj zaczynają się dziać ciekawe rzeczy dopiero. Ale krótko mówiąc... O Boże, sio, szatanie.
Ja tutaj lepiej wyjdę z tej gry, bo podejrzewam, że ten to mnie zje. To nie jest oczywiście końcówka. Ale to są te moje pierwsze wrażenia. Znaczy, pokazałem wam pierwsze momenty gry, natomiast ja pograłem dłużej. Jest dla fanów point and click, szukających takich ciekawych doświadczeń, to to jest bardzo ciekawa produkcja. No to widzicie, że 9% już jest skończone. Podejrzewam, że nie jest długa. Ja ją dorwałem za 3 zł, więc ja tam zawsze mam ten taki, no, jak za taką cenę i tak jest świetnie. Może kiedyś jak ją skończę, to coś więcej o niej powiem, natomiast obecnie polecam. I warto zwrócić uwagę. Rzuć na niego żyrandol. Tak, dokładnie. No to to jest to. Simbad mówi krucyfuks. Tak, buka, dokładnie. To no, wspomnienia wracają. Takie najbardziej złośliwe. No to to jest tyle. Ja was zostawiam z tą muzyką z głównego menu, taką klimatyczną. I ten ładny strumień z Androida kończę.